Pokój i dobro. Słuchajcie, dzisiaj taki może dosyć wojowniczy temat. PRZECIWSTAWCIE się diabłu. Może groźnie to wszystko brzmi, ale nie chcę was straszyć diabłem, wręcz przeciwnie, chcę was zachęcić do tego, żebyście w wielkim pokoju i z wielką miłością walczyli z pokusami. No bo, no bo tak to jest, że, że jak to mówi powiedzenie i pewno też tak jest w życiu, że im człowiek bliżej Boga, tym bardziej zły go atakuje, tym bardziej chce go od Boga jakoś odciągnąć. Kiedy czujemy, że realizujemy jakieś dobre dzieła Boże, to pojawi się ten zły, pojawi się diabeł, żeby nam w tym wszystkim przeszkodzić. Z drugiej strony taką zachętą do dzisiejszego odcinka było to, co teraz słyszymy w czytaniach mszalnych. Czytamy ten pierwszy list świętego Jana, dzisiaj trzeci rozdział, gdzie była właśnie też mowa o dzieciach diabła i o tym, że Syn Boży, że Jezus Chrystus przyszedł po to, żeby zniweczyć dzieła diabła, więc to można wszystko pokonać, temu diabłu można się przeciwstawić. I nie jest to mój wymysł, nie ja na to wpadłem, nie są to moje słowa, żeby się diabłu przeciwstawić, ale to jest bardzo mocno ulokowane, bardzo, jest to bardzo wyraźnie zapisane w Biblii, w Piśmie Świętym. Pisze o tym święty Jakub, posłuchajcie. Bądźcie więc poddani Bogu, przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was. <laughs> Widzicie? Poddani Bogu, przeciwstawiajcie się diabłu, a diabeł ucieka. Piotr w swoim pierwszym liście pisze: wszystkie troski wasze przerzućcie na niego, gdyż jemu zależy na was. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Znowu mamy tą silną wiarę mieć, tę łaskę od Boga, żeby się złu przeciwstawiać. No i też może was zaskoczy. No, witam Andy, o, Kamila, pozdrawiamy bardzo Kamil. trzydzieści siedem osób na Facebooku. Grzegorz, Marek, pokój dobro Marku, wszystkiego dobrego. Kto jeszcze? Janina, Gok. A to jest Dorota, ja bo ja czasami patrzę na, na nick, a nie spojrzę na imię. Bardzo, bardzo się cieszę, że Dorota jesteś z nami. W Księdze Rodzaju jest też bardzo ciekawy tekst. Nie wiem, nie wiem czy, czy zwróciliście kiedyś na to uwagę. A mianowicie w czwartym rodzaju, rodzaju tam gdzie się toczy sprawa Kaina i Abla, <clears throat> kiedy Kain chodzi już taki smutny, przygnębiony, bo tam już co za, coś zaczyna mu się w głowie niedobrego rodzić, Pan Bóg mówi do Kaina tak. Kainie, dlaczego jesteś smutny? Dlaczego twarz twoja jest ponura? Przecież gdybyś postępował dobrze, miałbyś twarz pogodną. Jeżeli zaś nie będziesz dobrze postępował, Grzech leży u wrót i czyha na ciebie, a przecież ty masz nad nim panować. Zobaczcie, już, już tam na samym początku, na samym początku Pan Bóg do Kaina mówi, że, że Kain ma panować nad grzechem, że ma się przeciwstawić temu złu. Moi drodzy, jako, jako tekst do dzisiejszego, do dzisiejszej medytacji wybrałem fragment z książki Wewnętrzny głos miłości Henry'ego Nouwena. To jest taka bardzo ciekawa książka, taki, taki intymny dziennik, intymny pamiętnik. To jest z czasu, kiedy, kiedy ojciec Nouwen przeżywał wielkie takie wewnętrzne zmagania, trudności, poczucie takiego odrzucenia. I zawiera, zawiera ta książka pewne takie wskazówki wpisane, pisane właśnie, tak jak wspomniałem, w tym najtrudniejszym okresie jego życia. Zresztą sam mówi, że te wskazówki zostały pomyślane jako sól do posiłku życia. I uwaga, sam, sam Nouwen komentuje, zbyt wiele soli może zepsuć posiłek, lecz jej odrobina może nadać mu smak. I dzisiaj taka odrobina, odrobina tej, tej soli, odrobina tego, co nam zostawił w tym swoim dzienniku duchowym Henry Nouwen. Jeszcze raz przypomnę, książka Wewnętrzny głos miłości, do nabycia w księgarniach. Nie powiem w jakich, bo nie będę reklamował, bo nie mogę. <laughs> Dobra, żarty. Kto tu jeszcze z nami jest? Joanna. Oj, znowu mi zniknęło. No dobrze, ale zaraz się pojawi, to, to będę widział, a jak nie, to już potem odczytam. Uwaga, dobra, przechodzimy do, do meritum, przechodzimy do tekstu Nouwena. <clears throat> Pisze Nouwen tak, przeżywając te wszystkie swoje, swoje trudności i zmagania duchowe. Im wyraźniej zobaczysz swoje powołanie jako dawanie świadectwa Bożej miłości na tym świecie, im bardziej zdecydowanie będziesz żył tym powołaniem, tym silniejsze będą ataki wroga. Otoczą cię głosy: jesteś bezwartościowy, nie masz nic do zaoferowania, jesteś nieatrakcyjny, niepożądany, niekochany. Im silniej będziesz odczuwał to Boże powołanie, tym częściej będziesz doświadczał we własnej duszy kosmicznych bojów między Bogiem a szatanem. Nie bój się. Pogłębiaj swoje przekonanie, że miłość Boga do ciebie wystarczy, że znajdziesz się w bezpiecznych rękach i że Bóg strzeże każdego kroku na twojej drodze. Nie daj się zaskoczyć atakom demona. Będą się nasilały, ale gdy stawisz im czoło bez lęku, odkryjesz, że nie mają nad tobą władzy.
Ważne jest, aby trzymać się prawdziwej, stałej, niezachwianej miłości Jezusa. Ilekroć zwątpisz w tę miłość, wracaj do swego wewnętrznego, duchowego domu i wsłuchuj się w głos tej miłości. Tylko wtedy, gdy poznasz w twej najgłębszej istocie, że jesteś szczerze kochany, będziesz mógł stawić czoło ciemnym podszeptom wroga i nie ulegać im. Miłość Jezusa ukaże tobie wyraźną wizję twego powołania. Im silniej będziesz odczuwał wezwanie, by sławić Bożą miłość, tym głębiej będziesz musiał poznawać tę miłość w swym sercu. Im dalej doprowadzi cię zewnętrzna wędrówka, tym głębsza musi być wędrówka wewnętrzna. Jedynie wtedy, gdy twoje korzenie są mocno wrośnięte, możesz wydać obfity plon. Wróg tylko czeka, żeby cię zniszczyć, ale ty potrafisz stawić mu czoło bez lęku, kiedy wiesz, że otacza cię bezpieczna miłość Jezusa. No, ładne słowa, zachęcające do tego, żeby nie poddawać się, nie zniechęcać, ale walczyć o dobro, walczyć o miłość. Tak będą przychodziły pokusy i myślę, że gdybym was poprosił teraz, żebyście w komentarzach napisali różne takie sytuacje z waszego życia, gdzie rzeczywiście angażujecie się w jakieś dobro, w, jakąś, w jakieś dobre przedsięwzięcie, to zawsze jest ten zły, który gdzieś tam namiesza, chce, chce nas zniechęcić, podkłada jakieś kłody, prawda, i, i, no, i czasami się zniechęcamy. No właśnie o to chodzi, żeby, żeby otoczeni tą Bożą miłością się, się nie zniechęcać, ale iść do przodu i czynić dobro. Nie ulegajcie złu, ale zło dobrą, dobrem zwyciężajcie. Wróg czeka, aby cię zniszczyć. To jest to ostatnie zdanie. Ale ty potrafisz stawić mu czoło bez lęku, kiedy wiesz, że otacza cię bezpieczna miłość Jezusa. Kochani, tej bezpiecznej miłości wam życzę. Zresztą ona jest, tylko trzeba, trzeba ją odkryć, odczytać w swoim życiu. Co kto tu Kamila pisze? Rogaty to straszny stwór. Straszny, ale nie trzeba się go bać. W tym sensie, że no, to tak jak czytałem te fragmenty, czy Piotra, czy Jakuba, czy, czy, czy z Księgi Rodzaju, mamy się dzięki łasce Bożej Jemu przeciwstawić. Jemu się można przeciwstawić. Ale tu trzeba żyć w łasce Bożej, tak? Tu trzeba być człowiekiem modlitwy, trzeba być człowiekiem sakramentów, no i, i zgodzić się na to, że to będzie bój. Że to będzie, kochani, bój. Tak, to będzie bój. Dobrze, zaraz przechodzimy do, do naszej modlitwy. <laughs> Czas ucieka. Chciałem jeszcze bardzo podziękować za, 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 za waszą obecność, za wsparcie też tam na Patronitas. Dzięki za, za wszelką życzliwość.
Oczywiście, tak jak zawsze, no, ten wierszyk trzeba tutaj powiedzieć i to nie jest tylko po to, żeby to formalności stało się zadość, tylko żeby rzeczywiście potem to wprowadzić w czyn. Subskrypcje, komentarze, ruch na, na, na komentarzach, ruch pod fil-, filmikiem, to jest coś, co jest, co jest bardzo ważne. Leonard, do zobaczenia na żywo. <laughs> No, do zobaczenia na żywo już niebawem. Już niebawem. <laughs> Kamila coś napisała, <laughs> coś pewnie jakiś komentarz do, do Beaty. Dobrze. Modlimy się. W modlitwie Ojcze Nasz codziennie też wypowiadamy te słowa, abyśmy nie ulegli pokusie, strzeż nas od wszelkiego złego. Więc niech to dzisiaj w sposób szczególny wybrzmi i anioł stróż, który, który zawsze czuwa nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Spokojnej nocy. No niestety bez szturmu w lajkach i, i w komentarzach, tak jak napisał ojciec Leonard, po prostu filmiki giną, po prostu giną gdzieś tam jest taki, no takie, taka ilość już tego materiału w necie, że to po prostu wszystko ginie. No albo byśmy musieli wejść w komercję, nie? Czy po prostu musielibyśmy wejść w płatne reklamy i no, no właśnie, albo, albo. Dobrze, jeszcze raz wielkie dzięki. Wielkie dzięki. Gdy chodzi o, o, o bajki w czasie, w czasie rekolekcji, to jak się spotkam z ojcem Leonardem, to wszystko ogadamy. Myślę, że będziemy się spotykać, <laughs> że jakoś tam się ten czas da wygospodarować, żeby, żeby na, na parę. Tak sobie pomyślałem, że już tak naprawdę nie będzie takiej możliwości, żeby, żeby przygotować coś, bo, <laughs> bo może tak być, to chciałbym się z wami spotkać, żeby się pomodlić. To znaczy na przykład napiszę, napiszę w tytule, że będzie kompleta, no to sobie wtedy odmówimy wszyscy na przykład razem, sobie przygotujecie wcześniej tekst i odmówimy modlitwę na zakończenie dnia, tą modlitwę, którą, którą my jako kapłani odmawiamy, tam pewno wiele osób z was też tę modlitwę odmawia. Na przykład czasami napiszę dziesiątka różańca, no to sobie troszeczkę porozmawiamy i potem odmówimy dziesiątkę różańca. Tak, tak sobie pomyślałem, nie? Tak sobie pomyślałem. Nie wiem, co o tym myślicie, jak, co o tym, co o tym sądzicie, możecie gdzieś tam w komentarzu napisać. Czasami wspólna modlitwa w sensie komplety, modlitwa na zakończenie dnia, czy wspólna, wspólna dziesiątka różańca, może koronka do Bożego Miłosierdzia, nie? Żeby, żeby nie, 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 nie zawsze przegadywać to. <laughs> Nie zawsze przegadywać, kochani, dobrze. Wszystkiego dobrego, spokojnej nocy, szczęść Wam Boże, pokój i dobro.